Siemano, siemano, z tej strony ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku nie ma to jak sobie poleżeć w sobotę pod ciągnikiem. O, no robisz na odpier... Wstydź się! Dzisiaj zasiejemy sobie owies. Sobie i Rafałowi przy okazji. Ale zdarzył się unfal. Unfal to dla tych, co po śląsku nie potrafią, czy po niemiecku, wypadek. Unfal, awaria! O, widzicie to? Ja tu przyjeżdżam sobie agregatem, tu jeszcze była śruba, ale to normalnie, o, tak wisi na włosku. To tak wisieć nie może, bo jak mi maszyna... To jak mi maszyna ciulnie na drodze, to będzie amba. Tak więc wpadłem na pomysł, bo to jest ta oryginalna śruba. Ona gwint ma dobry, poza tym tutaj, tu jest wyklepany, ale tu ogólnie jest spoko gwint. Tylko że może być tak, że jest odwrotnie w traktorze. Tu u góry jest wyklepany gwint, a na dole jest dobry. Tylko że nie mam takiej śruby. O, mam taką śrubę, jest za długa, ale zastąpimy nią tą śrubę, co tutaj jest, bo ona też nie jest najlepsza. Tylko że jeżeli to nie będzie trzymać, to jeszcze mam tu takie coś, czyli konopie. Ale nie takie indyjskie do jarania, a takie konopie, wiecie, do uszczelniania. No jarać się tego nie da. Nie, żebym próbował. I co? Ja to sobie tam wkręcę najpierw. Najpierw to sobie wkręcę. Albo nie, bo tamta śruba to już jest pierun. To tamtą śrubę i tak trzeba zrobić na uszczelnieniu z konopi. A to można zamienić, a jak nie będzie działało, to wtedy się zrobi uszczelnienie. Trzeba tego mało wziąć, bo ja nie chcę, żeby mi to rozsadziło jeszcze resztki gwintu, które jeszcze tam gdzieś są. Tak tylko, żeby było. O, to powinno teraz być dobre. Z konopią trzeba uważać, bo takie wam potem zostaną blond włoski. To jaka żona powie, żeście mieli kontakty z jaką blondynką. Pół biedy, jak żona jest blondynką. Nie ma to jak sobie poleżeć w sobotę pod ciągnikiem, prawda? Wykręciłem tą drugą śrubę, to ja się nie dziwię, że ona nie trzyma.
Bo gwint to ona widziała ostatni raz jakiś pewnie z fabryki wyjechała. I powiecie, że tu są cztery otwory, no co z tego? Tu jest w tym otworze urwana śruba. Ten ma wysrany gwint. Więc zostaje mi tylko na te dwa, tak jak tutaj. Więc chcąc nie chcąc muszę zrobić naprawę konopią. A jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, jak to zrobić, czy nie wiem, robił coś takiego, rozwiercał, robił gwintownikiem, narzynką, cokolwiek, to dajcie znać, bo to by wypadało naprawić, a nie co chwilę leżeć pod traktorem i dokręcać. I zrobię sobie to zakręcę i zapinamy siewnik, jedziemy. Dobra, panowie, tak dosrałem to, że nie ma opcji. Musi się trzymać. Wcześniej to chodziło prawo, lewo. A teraz naprawdę jest zrobione fachura. No, kurwa, panie, 200 zł się należy. Tą śrubę to... Ja tą śrubę to do wywalenia. A kuku. Muszę sobie zobaczyć na filmie, jak ja miałem do owsa to ustawione, bo ja nie pamiętam. Nie pamiętam. Zrobimy tak. Ale kurde, na czwórkę aż. Denka. Muszę sobie obliczyć ile, co i jak, zaraz pokręcić i tak dalej. Tu jest co? Wagę kupiłem. Od kolegi odkupiłem. Ja idę po worek, zasypiemy. Rafał ma inny owies, ja mam inny owies. Ja mam bingo, a dla Rafała już bingo nie było, więc zobaczymy, co on tam ma. Jeb, zaraz będzie rozerwany. Owies zwyczajny jary, Avena sativa. Odmiana Reflex. 96% siła kiełkowania, nieźle. Ciekawe, ile mój ma. 91%. Nie wiem, czy widzicie. Masa 1000 nasion 42,26. 34,6. To ten jest dużo lżejszy niż tamten. Czyli będzie trzeba sporą korektę siewnika zrobić. Ale tępy nóż. Jak właściciel.
O, to leciutki ten owies jak cholera. Bingo jednak inny jest. U Rafała mi wychodzi 180 kg na hektar. Ukręćmy tyle. 11, 12, 13, 14,5. O, proszę, dwa razy wyszło 180, 182. Także spoko, można jechać. Na razie jest ciasno. Zobaczymy, jak będzie po skończonym sianiu. Albo mi się wydaje, albo handlarz, złodziej, oszust, prywaciarz robi jakieś porządki. <laughs> Kurwa, chyba nawet nie nagrywa. Niewiele zostało. Ale też niewiele miało zostać, bo tam jest 20 arów. Na 25 arów prawie 50 kilo by wyszło. Plus jakieś nakładki. Więc jest dobrze. Wyskrobię to, sypię swój i jedziemy. Ładny. Lepiej zaprawiony według mnie niż tamten od Rafała. Nawet może mi się tylko wydaje. Jeszcze jeden worek mam tu. Jeden w domu rodzinnym. Ale koło domu rodzinnego będziemy siali, więc tam się go wsypie. 14,5.
Muszę policzyć w ogóle, ile ja muszę ustawić. Nie mogę siać tyle, ile chciałem, bo to jest razy 500 nasion, to mi wyjdzie 232 kg na hektar. A nie mogę tyle zrobić, bo wtedy mi braknie. To zmniejszymy obsadę troszkę. Ukręciłem 210, co by odpowiadało obsadzie tam 470 mniej więcej, 460 paru nasionom na hektar. No i tak trzeba zasiać. Wolałem 500, bo ziemię tutaj takie liche dość. No ale okej, tak ja sobie jeszcze pokręcę jeden albo dwa razy, żeby zobaczyć, czy ta próba nie ucieka i jedziemy na pole. Trzeba to rozłożyć. I teraz tak. Cykniem teraz ścieżki. Nie no, za dużo na pewno nie leci. Tak patrząc po tym, co jest zasiane. Tu coś się... Chyba się lejek przytkał. Bo coś tutaj tak wyleciało jak pojebane. Nie powinno, nie mogło, nie miało prawa. I co? Rozgarniemy trochę. To zawsze tak dobrze schodzi. Albo nawet i za mało, powiem wam. Ale to tak się wydaje, bo ta skrzynia, wiadomo, zawsze mam ten dylemat, nie? Ta skrzynia jest u góry szersza, więc na początku się wydaje, że tu bywa za mało. A potem zapierdala, że brakuje. <laughs> Czekajcie, ten zamknę. Ja lubię tak, bo mam szerzej ścieżki, wtedy nie dość, że jest łatwiej trafić, to i lepiej jest pryskać. Po owsie będzie trzeba glifosatem przelecieć. To jest perz jak 150. Potem będzie zamiana, będzie groch z tej strony, trochę owsa z tamtej, tak żeby w trzecim roku znowu utrafić z rzepakiem. Się co, ja ten perz tak położę, to on se wyschnie. Ta ziemia jest straszna, to jest piąta, czwarta, piąta, szósta klasa. Ale generalnie czuć, jaki to jest piach.
Ciekawe, czy wyjdzie te 21, czy będzie omijak. Wyjdzie. Zajebiście. Kurde, miałem złożyć znacznik, a go nie złożyłem. No nic, zasiane. Jedziemy na następne. Zasypałem tutaj w domu rodzinnym ten jeden worek. Tutaj nie będzie dużo przejazdów. Jeden raz od muru pojechałem, no to jest to sucho, znaczy sucho, no obeschło, twardo się zrobiło. Tu na środku będzie najgorzej, ale to jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów, myślę maksymalnie, także palimy, jedziemy. Dobrze jest. Kolejny lejek zaniemógł i się zatkał. Kurde. Taśma klejąca. A tu już był łatany taśmą. To chyba jest ten sam, tylko taśma nie wytrzymała. Może tak być. Wiecie, to jest rozwiązanie tylko na chwilę. Znaczy inaczej, to miało być rozwiązanie na chwilę, a wiadomo jak było. Panie muzyk, pan ty jesteś, kurna, taki druciarz. Byś tego nie pokazywał na filmach, byś porządnie robił. A ja mam to w dupie, co o tym sądzicie. Jakbym nie chciał pokazywać, to bym wam nie pokazywał. Ale tak przynajmniej macie materiał, żeby się tam pienić w tych komentarzach. To no, robisz na odpierdol. Wstydź się, nie tak cię tata uczył. Otóż kurwa, skąd możecie wiedzieć, jak mnie tato uczył, a może nie uczył na odpierdol robić. Powolutku sobie przejadę od boku. Nie, dobra, nie ma co powolutku. Trzeba ogień na tłoki.
Tu kurna nie doprawiłem. Trudno. Też zasieję. Dobrze. Jak już tu obsiałem, to już nigdzie nie siądę. To już jest spoko. Kurde. Nie bardzo to wygląda. W sensie tu starczy na pewno, co nie? No tu już zaraz będzie koniec. Ale tam jeszcze chciałem zasiać to, co się nie dało na pszenicą ozimą. Nie starczy mi na to wytopione, bo jak tam jest 10 arów, to by trzeba było 20 kg. A tutaj jest może z 5. Starczy tylko na to, co tutaj tą poprzeczkę. Zatrzymałem się pod domem i skoczę na gospodarstwo sprawdzić, bo mi się wydaje, że ja mam owies sprzed 2 lat <laughs> jeszcze zachomikowany. Patrzcie, poza tym, że mam tu od Rafała trochę, to patrzcie, co ja znalazłem. Widzieli to? Zaprawiony z zeszłego roku zostało przecież. Aaaa! Wpadłem w dziurę. Mam nadzieję, że jej się nic nie stanęło. Ale ona jest mniej ważna. Tu lata żarówka z tego lata z kierunkowskazu. Wpadłem w dziurę, spadła. Ale ładny zachód słońca się zapowiada. Tylko tam pochmurno, tam coś pada znowu jak Krapkowice w tamte strony. Kurde, to ładnie przeschło. Zapomniałem opuścić siewnik. Robiłem poprzeczkę i się nie zrobiła. Dobra, pany i panewki. Elegancio wyszło. Czyli mam trochę ponad 70 arów owsa na to mi wychodzi. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Nara, siema. Pozdro.